No, zobaczcie, jaki widok na Dolinę Wisły. Od nowego praktycznie odcinek jest nie pofilmowany. Tam fajnie był duże wiosło, małe wiosło odcinek. Trochę było wypychu po wąwozach, ale fajne. Ja tam bardzo miałem szczęście, bo zbliżała się burza i praktycznie po zjeździe z tego rejonu rozpadało się na dobre i była wiatka, przeczekałem tam. Praktycznie nie zmokłem, ale zrobiło się błoto już. Więc trudna była droga do Gniewu. <clears throat> Napęd dostał swoje. I postanowiłem, że przenocuję. Tym bardziej, że w nocy właśnie miał padać deszcz. Więc jadę od rana do Gdańska. Zostało z Gniewu 96 km. Jeszcze ciekawostka. Nie mogłem jechać po śladzie, bo była zamknięta brama do zamku. No i nie dało się przejechać przez teren zamku, który zresztą później już odwiedziłem pieszo. Okej. Jedziemy. Takie to oto widoki. Z samego rana brakuje tylko jeszcze słońca. Ale klimat. Zjechaliśmy z asfaltu, póki co na szczęście bez błota. Zobaczymy co dalej. Trochę popadało w nocy. No jak jest błoto, to jest masakra po prostu. To się ciężko jedzie. Ani prowadzić, ani jechać. No, zobaczymy. Jaki mamy teraz klimat, delikatne błotko, ale jakoś się jedzie. Mgiełka. O, to się szybko skończyła.
Prowadzić chyba. Przyroda się budzi. Super, że wróciły płyty. Można się cieszyć na płyty? Można. Takie równiutkie jak stół kiedyś. Praktycznie takie płyty były od samego Grudziądza do Nowego. Z wiatrem. Rower szedł jak przecinak. No, taki mamy tutaj klimat poranny. Wisła. Czas na stację. Od rana. Chyba to kawa. Hot dog. Restauracja jeszcze jest. Ale zamknięta jest, tak. Restauracja jest.
Opuszczamy stację Lotosu. O, jaki premium ścieżka. Ta. Jeszcze trochę rozebrałem, jeszcze jest chłodno, ale już nie chcę się przebierać. A pomysł jest taki, żeby Tczew na przelocie zrobić i na Kiezmarku sobie kanapki zjeść. Popić czymś. O, mam kanapki i sobie zjem, o, i to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Mam i tak do Tczewa. Miejmy nadzieję. Coś tu jeszcze nam wymyślą. Nie wiem, dobra, na razie. Prima sort.
No, jestem za Tczewem, 60 km zostało. 6:49. Mam nadzieję, że teraz ten odcinek chyba znam. Może gdzieś tam troszeczkę gorszej jakości płyty są. Chyba że tutaj coś jest, jakiś zjazd nad rzekę. Coś tutaj wykombinowane jest. Z Pachurski, zobaczymy. Idziemy na razie. Nie wiem, co się skończy ten odcinek tutaj. Prowadzony nad Wisłę. Obok jest fajna ścieżka, płyta. Ale niestety trzeba jechać. No i tutaj jest Wisła. Mućki, jak to wyjechać stąd? Co o to tu chodzi? Mućki, nie chcecie z mego. Nie chcecie z mego. Pomóżcie wyjechać. No jest. Ojej. Ja. Tak to się wygląda. Ciężko. Ciężko. Ale wyjedźmy stąd. Wyjedziemy z tej drogi. To będzie dobrze. Na mapie jeszcze nie widać wyjazdu. Trochę bruku. O.
Chodź, chodź. Jest Mark. To znak, że <clears throat> zbliżamy się do Gdańska i do ujścia. Obiecałem sobie śniadanko tutaj. Powoli trzeba będzie się żegnać z Wisłą. Co? Dałem radę. Pięknie. Spokój wiatru nie ma. A stamtąd przyjechaliśmy. Jeszcze kawałek tam trzeba wrócić. Nic. Jadę na metę. Dałem radę mimo bólu Achillesa. Czas do domu.
Ten wyjazd. O, ten dojazd od Wisły. No jest męczący. To jeszcze 20 km było. W tej chwili zostało już 6. Jestem zmęczony najbardziej. Jestem tym, że nie mogę przycisnąć, boję się tego Achillesa i tak się kulam, 6 km. 10:42, młoda godzina. Popsuty, popsuty. Weź. A więc opuszczam ten przemysłowy część. Tę przemysłową część, już wjeżdżamy do miasta. O, kilometr. I już chyba pojadę. No, dobra, na mecie się widzimy. Jakiś Amber Gold? Może? O.
Jedzenie, picie i lepsze życie.
<laughs> Jeszcze trzeba szybciej, tak? A, kurczę. Od Włocławka z Achillesem walczyłem, ale dojechałem.
Ja jechałem Wisłę z rozwalonym Achillesem od Warszawy 3 lata temu.
Też na W.
Z takim bólu.
Kurde, a wtedy mnie na szczęście tak no nie bolał mocno, nie?
Ja w Gniewie wtedy dojechałem o 6 rano do Gniewu i z myślą taką, że czekam, aż otworzą tą restaurację hotelową.
No.
Zjem sobie śniadanie, no poczekam do 8, żeby nie budzić Iśki wcześniej i zadzwonię do niej, żeby po mnie przyjechała.
Aha.
I taki miałem absolutnie plan. O tej 6, pół godziny siedziałem, czekałem.
Potem zjadłem to śniadanie. Tak mnie bolało, że wziąłem dwie tabletki przeciwbólowe. No znowu zjadłem coś tam, no bo byłem po całej nocy, poprzednią noc, znaczy całą jechałem noc i poprzednią noc spałem 3 godziny w Płocku.
No tak.
Więc jak jechałem już jak zombie, no bo z Płocka jechać 2 doby do Gdańska, no to już zombie tylko.
No tak.
I zjadłem to śniadanie, zjadłem te tabletki, przestało mnie boleć, tak nacisnąłem tą lewą, no. O, a, jadłem.
No. A to ja miałem podobny w Toruniu. Ja już w Toruniu o 17 poszedłem do hotelu.
Dawaj, ogarniaj jedzenie, tracker, kabelek.
I podobnie. I poszedłem spać, wstałem rano, nic nie boli, chodzić mogę. <laughs> Podobny klimat, nie? A mi się później zaczęło podobać tam. Znaczy podobać, to tam
A ty jechać pierwszy raz Wisłę teraz.
pierwszy raz, no i w sumie super właśnie od Nowego Dworu do Wyszogrodu, to mi się bardzo podobało.
No to jest
Tam część w nocy i też księżyc tam obłędny był.
najlepsze, to świetnie. A ten księżyc tak zwany, wiesz, super księżyc pomarańczowy, kabelek myślisz?
Tak. Nie. Także obłędny był i co jeszcze mi się podobało?
No.
Te wały tam od Torunia mi się podobały. Super.
Wyjątkowo przyjazne były w tym roku, bo wykoszone w całości.
Wykoszone i wiaterek miałem, wiaterek, nie?
A bo w zeszłym roku...
I na większości wału był wiaterek.
A, no to wyobraź sobie, że ja na Wisełce, kuźwa, od tego, od Nowego Dworu do właśnie do końca tego wału w mordę i wieczorem dojechałem do końca tego wału i tam się zmienia kierunek, że byłby z wiatrem, ale wieczorem siadł.
A i powiem ci, jak... No. No. Kierunek, tak.
Więc jak już miałbym z wiatrem, to go nie było, no.
Siadło, no. Także powiem, że jakbym widział, że taki wiatr jest, to bym do hotelu spać, przeczekać. <laughs> To szkoda nerwów.
O, co to?
Dobra, dzięki.
Chyba nic ważnego.
Nie, no właśnie, co to są za jakieś...
Fajnie.
To są jakieś...
Fajnie, cześć.
Zapraszam na górę na piwo.
Idę, idę.
Makaron.
Teraz będzie wyzwanie wydostać się do domu. Pociągiem, no.
Daj. Kupuj, póki możesz, bo zaraz tu jedzie jakiś 80 osób.
Nie. Nie ma biletów.
Do Regio, do granicy
Nie wiem.
Tak, ja tak będę robił.
województwa.